Program, który Państwo oglądacie, to Wieczór WTK. Ja nazywam się Szymon Kozłowski. Witam ponownie. Mamy 22 dzień inwazji, agresji rosyjskiej na Ukrainę i po raz kolejny wybuchają bomby, po raz kolejny leje się krew. Na początek sprawdźmy, co dzieje się w Ukrainie. Wciąż trwa ostrzał ukraińskich miast. Na celowniku rosyjskiej armii są budynki mieszkalne i miejsca, gdzie chronią się przed wojną cywile. Rosyjskie wojsko zaatakowało przytułek dla matek z dziećmi w obwodzie ługańskim. Rosyjskie bestie ponownie zaatakowały dzieci, przekazał Serhij Hajdaj, szef administracji obwodu ługańskiego. No, co więcej, ambasador Rosji w Bośni i Hercegowinie zagroził w wywiadzie dla bośniackiej telewizji, że Moskwa zareaguje, gdyby kraj ten chciał wstąpić do NATO. Co więcej, minutę temu pojawiły się kolejne nagrania na Twitterze. No, te nagrania, które Państwo teraz widzicie, to pochodzą z kanału Nechta. Świeże nagrania z dzisiaj. Także widzicie Państwo, co tam cały czas się dzieje. Straszna sceneria w Charkowie. Największy rynek w Europie płonie, relacjonuje Rada Najwyższa Ukrainy. Rząd Kanady ułatwi przyjazd uchodźcom wojennym z Ukrainy w ramach programu umożliwiającego legalny pobyt przez 3 lata oraz uzyskanie pozwolenia na pracę. Poinformował w czwartek minister imigracji Sean Fraser. Rozpatrzenie wniosku wizowego będzie bezpłatne. Dzisiaj także Andriy Jermak, szef kancelarii prezydenta Ukrainy, powiedział: Stany Zjednoczone są naszym niezawodnym partnerem. Obecny prezydent USA Joe Biden robi więcej dla Ukrainy niż wszyscy jego poprzednicy. Tak jest napisane na jego oficjalnym Twitterze. Co więcej, sekretarz stanu USA Antony Blinken: zgadzam się z prezydentem Bidenem, że Rosjanie popełnili zbrodnie wojenne. Ciężko nazwać to inaczej. Nasi eksperci prowadzą dochodzenie. Pociągniemy winnych do odpowiedzialności. To przypomnę słowa Anthony'ego Blinkena, sekretarza stanu w USA. Pół godziny temu informacja, że Mariupol, miasto w obwodzie donieckim, jest jednym z najbardziej zbombardowanych miejsc w ciągu ostatnich kilkudziesięciu godzin. Mój były kolega z klasy zginął w Mariupolu. Ojciec mojego przyjaciela zginął w Mariupolu. Wiadomości z miasta napływają stopniowo, relacjonuje ukraiński dziennikarz Ilja Ponomarenko. Dużo się dzieje, cały czas wojna trwa. A już teraz Państwa i moim gościem jest Wiktoria Petik, Ukrainka mieszkająca w Poznaniu. Za chwilę z Wiktorią porozmawiamy, a to przed chwilą, co Państwo widzieliście na naszym ekranie, to także świeże zdjęcia. Widzieliście Państwo prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, prezydenta Ukrainy, który odwiedza ludzi w szpitalu. To także świeże zdjęcia. Dobry wieczór, Wiktoria.
Dobry wieczór. Chciałabym powiedzieć, że dobry wieczór, ale niestety nie jest dobry i dla nas, Ukraińców.
Powiedz, Wiktoria, tak na bieżąco, tak na żywo, to co słyszałaś z moich ust, co padło. Jaki jest twój komentarz do tego?
Powiem tak, że sytuacja jest strasznie napięta, bo zaczęli już strzelać nie tylko po wojennych obiektach, czyli od samego początku strzelali nie tylko po wojennych obiektach, strzelali wszędzie, strzelali po szkołach, po szpitalach, po domach niestety i bardzo mi jest żal po prostu, że giną ludzie. Tu nawet nie chodzi już o naszą infrastrukturę, tylko chodzi o ludzi.
Tak, to jest jasna sprawa, że każdy z nas się bardzo przejmuje i to, co Wiktoria powiedziałaś, najbardziej chodzi o ludzi. Ty w tej chwili mieszkasz w Poznaniu, jesteś w Poznaniu, już od 7 lat mieszkasz w stolicy Wielkopolski. Miałem okazję z tobą porozmawiać wczoraj także, przez telefon rozmawialiśmy, powiedziałaś, że twoja rodzina, ta najbliższa, jest z tobą w Poznaniu. Powiedz coś, proszę.
Tak, właśnie tak się stało, że mój ojciec jest osobą niepełnosprawną i nie może iść do wojska. Bardzo by chciał, ale niestety nie może i przez to, że musi cały czas przebywać w szpitalu, musieli wyjechać tu do Polski. Do Polski dlatego, że ja jestem w Polsce i mogę imi tu się zaopiekować, mogę tu się jakoś, mogę tu im pomóc znaleźć mieszkanie, z tym szpitalem mogę pomóc, więc tak, mi się udało oczywiście wywieźć rodziców, ale ja mam bardzo dużo koleżanek, kolegów, nawet krewnych, które nie mogą niestety wyjechać i za to mi boli serce.
To, co Państwo widzicie teraz w drugim oknie, to są zdjęcia świeże z dzisiaj z Kijowa i z okolic. Poprosiłem Wiktorię, żeby przygotowała dla nas za pośrednictwem swoich znajomych z Kijowa właśnie zdjęcia, takie, żeby Państwu pokazać coś, czego nigdzie indziej nie można zobaczyć, bo to zdjęcia zrobione właśnie dziś przez kuzynki i siostry Wiktorii. Opowiedz proszę, co widzimy na zdjęciach, i bo widzimy przede wszystkim ogrom zniszczeń, a jak to wygląda Twoimi oczyma?
Tak, właśnie nie mogę powiedzieć, co to jest za miejsce. Tak naprawdę trochę się boję, nie wiem, co można mówić, bo już była taka sytuacja, że ktoś wrzucił takiego filmika na Instagrama, właśnie, że strzelali nie tam, gdzie trzeba, niby Rosjanie. No i oni wrócili i obstrzelali cały dom i zmarło dużo ludzi. Tu widzicie moich piesków, które jechali z rodzicami w samochodzie. Zajęło im to z 3 dni. 3 dni przebywali w samochodzie i tata, i mama. Bardzo się cieszę, że dojechali. Jeżeli chodzi o sytuację w Kijowie dzisiaj, jak powiedziałam, sytuacja jest napięta, bo ludzie już po prostu nie wiedzą, gdzie się chować. Kijów jest bardzo broniony, bo jest stolicą, więc bardzo bronią go nie tylko wojskowi, a nawet ludzi. Pewnie widzieliście wcześniej filmiki, gdzie ludzi po prostu rękoma zatrzymywali czołgi. <laughs> Tacy są Ukraińcy, co mogę powiedzieć.
Wiktoria, mieszkasz już kilka lat w Poznaniu. Jak na wojnę reagują Ukraińcy mieszkający w stolicy Wielkopolski?
To jest dobre pytanie. W pierwszy dzień, jak się zaczęła wojna, ja też chciałam wrócić. Ja jestem sportowcem właśnie i jestem silna i pierwsze, co mi przyszło do głowy, że mam jechać tam i bronić swój kraj. Ja się nawet zapisałam do wolontariuszy, żeby tam jechać z facetami i iść do wojska, ale się dowiedziałam właśnie, że dziewczyn nie biorą, więc robiliśmy tutaj wszystko, co mogliśmy. Robiliśmy takie punkty pomocy humanitarnej, przyjmowaliśmy ludzi z granicy, żeby pomagać, żeby im podpowiadać, gdzie mają iść, co mają robić. Takoż bym chciała powiedzieć, że bardzo i bardzo jestem wdzięczna swojej uczelni, która też bardzo pomaga, się opiekuje studentami i ich rodzinami. Ja się uczę na uczelni Collegium Da Vinci. Okazują bardzo dobrą pomoc życiową dla studentów i dla ich rodzin. Nawet zapraszają jakby rodzinę też do wolontariatu. Studenci, którzy na przykład nie mogą teraz opłacać studia, dostają stypendium socjalne lub jakąś zapomogę. Dostajemy non-stop wsparcie psychologiczne, pomagają nam z pracami, z poszukiwaniem różnych praktyk, więc też bym chciała bardzo podziękować za to.
Skoro mowa o tym, to czy wy jako wspólnota ukraińska tutaj w Poznaniu czujecie wsparcie poznaniaków i Wielkopolan?
Oczywiście czujemy, oczywiście czujemy. Ja nawet czasami się zastanawiałam, czy ja nie jestem u siebie w domu, bo się czułam naprawdę to, że Polacy to przeżywają tak samo mocno jak my. Tak samo płaczą, tak samo to przeżywają, tak samo czują ten ból.
Mhm. No, my tylko potrafimy sobie wyobrazić, a także oglądać te filmiki, które chociażby ty nam teraz pokazujesz, ale wiem, że ty masz tam rodzinę. Co tam twoje siostry, z którymi codziennie rozmawiasz? Oczywiście martwisz się o to wszystko. A co czułaś, gdy Putin zaatakował twój kraj 24 lutego?
Nie mogę przeklinać.
Nie możesz.
<laughs> Szkoda. To nic nie powiem na ten temat. Czułam tak naprawdę złość, rozczarowanie i niesprawiedliwość, bo nie zasługujemy na to. Tak naprawdę nic złego nie robiliśmy, żyliśmy sobie normalnie, wszystko było dobrze, żyliśmy w swoim kraju, nie potrzebowali żadnej pomocy, którą oni tam sobie wymyślili. Ja nie wiem, jak tą wojnę można nazwać pomocą, tak naprawdę.
No wiemy dobrze, że taka merytoryka, taki przekaz propagandowy jest w mediach rosyjskich.
które no już w Unii Europejskiej są zabronione. No, po prostu, żeby nie szerzyć fake newsów. Natomiast każdy z nas dobrze wie, że to jest żadna pomoc. No przecież ja także rozmawiałem kilka dni temu z ludźmi, którzy mają swoją rodzinę w Mariupolu, którzy mają swoją rodzinę na wschodzie Ukrainy. Tam nie ma łączności, nie ma prądu, nie ma wody bieżącej. Tam wiemy, że Rosjanie bombardują dzień i noc. Czy ty masz też znajomych na wschodzie Ukrainy?
Tak. Właśnie nie mam. Nie mam znajomych, ale ja się domyślam, dlaczego oni to robią. Oni chcą pokazać jakąś swoją moc, której nie mają, żeby to pokazać na wojskowych na przykład. Dlatego już zaczynają po prostu strzelać wszędzie po ludziach.
Wiktoria, w tej chwili w drugim oknie oglądamy świeże zdjęcia z kanału Nechta, oficjalnego kanału informacyjnego na Twitterze. Skomentuj proszę to, co widzisz.
Tak naprawdę ja to widzę na co dzień od 24. Na co dzień widzimy takie filmiki, widzimy ludzi, widzimy domy, które kiedyś były, teraz nie ma. Widzimy jakąś naszą infrastrukturę, która już po prostu nie istnieje i jedynie co się chce po prostu płakać. Wiem, że tam jest mój dom i oczywiście jak to się skończy, ja bym chciała wrócić do domu. Ja mam wielką nadzieję, że to się skończy jak najszybciej. I powiem więcej, duża ilość ludzi, z którymi gadałam tutaj, z którymi się spotykałam, które są z Ukrainy, mówią tak samo. Mówią tak samo, że chcą do domu, że po prostu chcą, żeby to się skończyło.
Wiktoria, na koniec muszę cię o to zapytać. Jak duża jest wiara w Ukraińcach, że Putina można pokonać?
<laughs> Nie mogę przeklinać.
Nie możesz.
<laughs> Wiara jest na tyle duża, że nie ma po prostu innej opcji. My już wygraliśmy tą wojnę. Tak naprawdę to jest tylko pytanie czasu, a jak wspominałam wcześniej, jest mi po prostu bardzo żal tych ludzi, które giną. Jest mi bardzo żal dzieci, które się zostają po prostu bez rodziców i to boli. Ale wiara jest duża. Możecie być pewni, że pokonamy go.
Wiara jest... I w to mocno wierzymy. Ukraińcy, ale także my Polacy. Mocno wierzymy w to, że już niedługo wojna się skończy, Putin zostanie pokonany, a wy będziecie mogli wrócić do swoich domów, będziecie mogli cieszyć się wolną Ukrainą. Wiktoria Petik, Ukrainka mieszkająca w Poznaniu. Bardzo dziękuję tobie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Ja Państwu pięknie dziękuję za obecność. Nasza rozmowa będzie dostępna także na wtk.pl. Już niedługo zapraszam serdecznie. A niedługo na naszej antenie Paula Borowska i pełne wydanie Pulsu Dnia. Miłego wieczoru.